Good morning, class 7, and welcome to our next English lesson. Today we're going to talk about prefixes. Let's write the topic of our lesson in your notebooks, negative prefixes. What are prefixes? Prefixes are words or part of word that you put before another word to make one new word. Now in Polish. Co to są prefiksy? Naszym tematem dzisiaj są prefiksy negatywne, ale co to w ogóle są prefiksy? To są części słów, które dodajemy z przodu przed słowo, przed przymiotnik najczęściej, po to, żeby stworzyć jego przeczenie. Na przykład szczęśliwy i nieszczęśliwy. Jest po polsku prefiks? Nie. Po angielsku ten sam przykład to będzie happy i unhappy. Mamy z przodu dodane un i to jest właśnie prefiks. Tym się dzisiaj zajmiemy. Jak tworzyć przeczenia od przymiotników. Dodam Wam jeszcze tylko, że te części słów, które dodajemy na koniec wyrazu, nazywają się sufiksy. I po polsku też jest ta nazwa normalnie używana. Prefiksy i sufiksy, na przykład tworząc jakieś przymiotniki. Understand oznacza rozumieć, a understanding oznacza zrozumienie, czyli już mamy rzeczownik. Spójrzmy najpierw na przykłady takich prefiksów. Jeśli dajemy na początku wyrazu pre, będzie to oznaczało before, czyli wcześniej. Na przykład jest taki poziom języka angielskiego, który nazywa się pre-intermediate. Nie tylko angielskiego, oczywiście każdego języka. Intermediate oznacza średnio zaawansowany. Natomiast pre-intermediate to jest taki poziom trochę mniej niż średnio zaawansowany, poziom niżej. Mis. Jeśli mamy z przodu przymiotnika mis w języku angielskim, to oznacza to wrong or bad, czyli coś niepoprawnego, złego. I znowu przykład understand, rozumieć, ale misunderstand to jest niezrozumieć się. Na przykład misunderstanding to będzie nieporozumienie. Un, najbardziej popularny prefiks, który oznacza po prostu not, czyli nie. Na przykład happy, unhappy. I re, jeśli na początku mamy słowa re, to zawsze oznacza to zrobienie czegoś jeszcze raz. Again and again. Na przykład restart. Start to jest zaczynać. Jeśli włączamy komputer, to to jest właśnie start komputera. Startujemy go, tak mówimy po angielsku. Jeśli potrzebujemy go czasami zrestartować, to jest właśnie słówko wzięte z języka angielskiego. Restart, czyli restartować, włączyć na nowo, zrobić coś jeszcze raz. Możemy powiedzieć też marry, co oznacza brać ślub, żenić się, a remarry to jest żenić się ponownie, po raz drugi. Otwórzcie teraz swoje podręczniki na stronie 105.
Mamy tutaj historyjkę obrazkową, w której jest mnóstwo takich przeczeń. Ja Wam ją teraz przeczytam, a Wy śledźcie wzrokiem. Footprints, more footprints. I hate my magnifying glass. It's so old-fashioned. It's really unfair. The boss gives us all the uninteresting jobs. We'll never find out who did all this illegal graffiti. Hey, wait a minute, don't. There's a can of spray paint. Is it a clue? Don't be stupid, Brains. It's just a piece of rubbish. Put it in the bin. It's obviously unimportant. This is like being invisible. Well, it's impossible to find any clues here. There's nothing unusual at all. Let's go home and write a report. Next time, I hope we get an interesting jobs. Phew, that was getting a bit uncomfortable. Dla tych, którzy nie do końca zrozumieli, przetłumaczę teraz. Footprints to oczywiście odciski ślub, ślady stóp. Ślady stóp, więcej śladów stóp. Nienawidzę mojego szkła powiększającego, jest takie staromodne. To naprawdę nie fair. Szef daje nam tylko nieinteresujące prace. Nigdy nie dowiemy się. Find out, zapiszcie, że to jest dowiadywać się. W samo find znajdywać, ale find out zupełnie inne znaczenie, dowiadywać się. Nigdy nie dowiemy się, kto zrobił to całe nielegalne graffiti. Hej, poczekaj minutę. Tutaj jest puszka farby w sprayu. Czy to jest wskazówka? Nie bądź głupi, Brains. Brain to oczywiście mózg, więc można na niego mówić mózgowiec. To tylko kawałek śmiecia. Wsadź to do kosza. To na pewno nieważne. To jak bycie niewidzialnym. Więc to niemożliwe, żeby znaleźć jakąkolwiek wskazówkę tutaj. Nie ma tu nic niezwykłego. Chodźmy do domu, napiszmy raport. Następnym razem mam nadzieję, że dostaniemy interesującą pracę. Phew, to robiło się już troszkę niekomfortowe. Jak zauważyliście, mamy tutaj w tekście mnóstwo przeczeń, choćby to uncomfortable, uninteresting. Mówię o tym un, bo akurat un jest najbardziej popularnym, więc jeśli czegoś nie będziecie wiedzieć, jak stworzyć przeczenie, strzelajcie w un, a nuż strzelicie. Popatrzcie na tabelkę w zadaniu drugim. Chciałabym, żebyście stworzyli coś takiego w swoim zeszycie. Niekoniecznie musi być tabelka, to może być w zupełnie innej formie, chociażby w kwiatuszku namalowane, jak tylko chcecie, w balonikach. Najważniejsze jest dla mnie to, żebyście wpisali, że mamy takie prefiksy w języku angielskim i przykłady, jak wygląda ten przymiotnik normalnie w twierdzeniu, w W pozytywnym znaczeniu słowa. Jak wygląda w przeczeniu. To są wszystko adjectives, czyli przymiotniki. Zapamiętujemy, że adjective oznacza przymiotnik. No i mamy un, unhappy, happy i unhappy. Mamy tutaj jeszcze 5 miejsc po to, żebyście znaleźli je w tekście. Dis. Honest oznacza szczery. Dishonest oznacza nieszczery. Pleased oznacza zadowolony, usatysfakcjonowany. Natomiast displeased to będzie niezadowolony, nieusatysfakcjonowany. Zapamiętajcie to słówko, bo jest bardzo fajnym takim słówkiem, którym można się popisać na przykład na egzaminie, zamiast mówić sad. Możemy powiedzieć displeased i wasze punkty polecą do góry. Patient to oczywiście cierpliwy. Zapamiętajcie sobie, że in Poland a patient must be patient, czyli w Polsce pacjent musi być cierpliwy. Impatient to niecierpliwy. In. Correct to poprawny, natomiast incorrect to niepoprawny. Logical, logiczny, sensowny. Illogical, nielogiczny, bez sensu. Responsible, odpowiedzialny. Irresponsible, nieodpowiedzialny. Regular, regularny, typowy. Irregular, nieregularny, nietypowy. Nie ma jako takich zasad na tworzenie tego. Można powiedzieć, że większość przymiotników, na przykład zaczynających się na literę R, będzie miało ir z przodu, ale oczywiście większość. Zawsze znajdą się wyjątki. Nie chcę, żebyście się uczyli jakichkolwiek zasad, bo tych zasad nie ma po prostu. Mogę Wam tylko podać informację, że większość lub niektóre. Natomiast możecie zapamiętać te przymiotniki przez to, że będziecie je pisać, powtarzać raz na jakiś czas i gdzieś w Waszej pamięci one się wryją i będziecie je mieli na skojarzenie, będziecie ją mieli na skojarzenie. Popatrzmy na przykłady przymiotników, zaraz je sobie przetłumaczymy. Waszym zadaniem jest tutaj wpisać, jakich sufiksów, jakich prefiksów, przepraszam, używamy, kiedy zwykle kończy się na jakąś tam literkę, czy zaczyna się na literkę wyraz i podanie przykładu właśnie z tych słówek. Teraz przetłumaczymy sobie słówka. Friendly to oczywiście przyjacielski. Legible to jest czytelny. Polite, grzeczny. To sobie kojarzymy z policją, żeby być grzecznym. Relevant, istotny, ważny.
Zastanówcie się teraz, jakie tu mogą być prefiksy. Może już sami gdzieś je słyszeliście wcześniej i kojarzycie i możecie wpisać. The most common negative prefix is un, czyli najbardziej common, popularnym prefiksem negatywnym jest un, czyli nie. Na przykład, które Wam tu pasuje? Unfriendly, unlegible, unpolite, irrelevant. Oczywiście unfriendly. If the adjective begins with the sound p, we usually add. Co dajemy, jeśli... I patrzymy, co się zwykle zaczyna na p. Sound to oczywiście dźwięk. Co dodajemy? Zwykle im. Więc będzie na przykład impolite. Impolite będzie oznaczało niegrzeczny. If the adjective begins with the sound r, we usually add, of course, ir. Więc będzie illegible or irrelevant. Oczywiście r, irrelevant, czyli nieważny, nieistotny. If the adjective begins with the sound l, we usually add ill, illogical. To są takie zasady, które w większości działają. One nie zawsze będą działać, zawsze znajdą się jakieś wyjątki, dlatego nie chcę, żebyście się ich uczyli na pamięć, natomiast chcę, żebyście przepisali to do zeszytu i na zasadzie przepisywania, ćwiczenia, skojarzeń zapamiętali to. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za lekcję. Goodbye.